Witam, dzień dobry. Dzisiaj zrobimy sobie coś na słodko i będzie to omlet z bitą śmietaną. Ja spróbuję skomponować taką polewę do tej bitej śmietany i zrobię ją z gruszki, miodu, soku z cytryny i dodam też do tego troszeczkę cukru. Ten omlecik to stare dzieje, bo babcia robiła je bardzo często moim dzieciom. Ten omlecik to jeden z lepszych, jakie w życiu jadłem. Jest bardzo puszysty, leciutki, a z dodatkiem śmietany i owoców naprawdę wyjątkowy. Tego omleta przygotujemy. Oczywiście podstawą są jajka. Ja mam tutaj trzy jajka, jedną czwartą szklanki mąki tortowej. Tą mąkę oczywiście przesiejemy, on dzięki temu będzie jeszcze pulchniejszy i delikatniejszy. Jedną czwartą szklanki śmietany, to jest kwaśna śmietana osiemnastoprocentowa, od trzech do czterech łyżeczek cukru. No i do usmażenia tego omleta będziemy potrzebowali łyżkę, mniej więcej łyżkę masła, koniecznie masło. No, polewy wykorzystamy, ja mam tutaj jedną dojrzałą gruszkę, kwasek z cytryny, taką sporą łyżkę miodu. To jest mój miód gryczany, mój ulubiony, ma niesamowitą konsystencję i wspaniały, mocny smak. Tak nawiasem mówiąc, jest też bardzo zdrowy, bo wzmacnia mięsień sercowy. No i śmietanę, to jest śmietana pełnotłusta, idealna do, do ubicia. I tej śmietany będziemy potrzebowali, potrzebowali mniej więcej pół szklanki. A więc zaczynamy robić omlecika. A więc oddzielamy białka od żółtek. Do żółtek dosypiemy trzy łyżeczki cukru i zrobimy z tego kogel-mogel. Żółtka z cukrem są już ubite. Możemy do nich dodać śmietanę, wymieszać to razem. Możemy zacząć ubijać białka. Ja przed ubijaniem białek dodaję zawsze szczyptę soli. Białko jest już ładnie ubite. Możemy mieszać wszystkie składniki i będziemy robili to po kolei. Przed wymieszaniem wszystkich składników ja sobie już wstawiam patelnię na minimalny ogień, wrzucam na nią masło i to masełko przez chwilę musi nam się rozgrzać. Ja tutaj do sitka wsypuję sobie mąkę. Tą mąkę koniecznie musimy przesiać i dodam, dodajemy ją stopniowo. Leciutko zamieszamy.
I następna czynność. Wlema, wlewamy część masy z żółtek. Ponownie to mieszamy bardzo delikatnie, tak od zewnątrz do środka. Wtedy ta masa nam nie będzie opadała. Dodam ze dwie łyżeczki śmietany i znowu mąka. Ponownie masa z żółtek. Masełko ładnie nam się roztopiło, a więc mogę wlewać już przygotowaną masę jajeczną na omlet. Wszystkie te czynności musimy wykonywać delikatnie, bo nie chcemy przecież, żeby ten omlet zamienił nam się w jajecznicę, żeby był płaski i niski. Proszę bardzo. Przykrywam pokrywką i naprawdę na minimalnym ogniu będę go przez chwilę piekł. Omlet nam się ładnie piecze. My sobie w międzyczasie przygotujemy naszą polewę. Na patelnię wrzucam tak mniej więcej płaską łyżkę masła. Na roztopione masełko wrzucę przygotowaną łyżkę miodu i do tego gruszkę. I przez chwileczkę będziemy ją dusić do momentu, aż zrobi się miękka. Mm, wspaniały, wspaniały aromat i zapach tego gryczanego, gryczanego miodu. Na samym końcu dodamy jeszcze sok z cytryny, ale na samym końcu, wtedy kiedy ta gruszka nam zmięknie. Omlecik pięknie się piecze, zobaczcie. Ślicznie odchodzi i nie przywiera w ogóle do patelni. Jeszcze chwileczkę. Zajrzyjmy, co tutaj się dzieje. Ten omlecik jest prześliczny, złoty, złocisty kolorek. Ślicznie się dopieka. W związku z czym będziemy mogli go nieco tutaj podważyć i złożyć na pół. W taki sposób. I jeszcze przez chwilę, po to, żeby ścięła się ta masa surowa jeszcze w środku. Przykryjemy go i popieczemy przez chwileczkę. Do mojej miseczki, do wiadereczka wlałem pół szklanki śmietany kremówki i będę ją teraz ubijał. A więc mogę już na talerz wykładać. Omlet jest już gotowy. Proszę bardzo, zobaczcie.
W środku piękna, leciutka, piankowa konsystencja, lekko ścięta. Z zewnątrz piękny, złocisty kolor. Tak właśnie powinien wyglądać ten mój omlet. Na wierzch nałożę bitą śmietanę. I to wszystko jeszcze dosmaczę moim sosikiem miodowym z gruszkami i sokiem cytryny. Proszę bardzo. Życzę smacznego i polecam.